Siemanko, z tej strony Dawid, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ponownie będzie on poświęcony tematyce Fantasy Premier League, natomiast nie będzie to taka klasyczna analiza, do której przyzwyczaiłem Was w poprzednich tygodniach. Mam w planach, by był to odcinek troszeczkę krótszy, dlatego że mam wrażenie, że może on być przez to łatwiejszy i lepszy do obejrzenia. Dlatego już teraz zapraszam Was na materiał przed kolejką dwudziestą trzecią Fantasy Premier League. Na początek oczywiście klasyczne rozliczenie z poprzedniej kolejki. Na moim koncie, jak możecie zobaczyć, czterdzieści siedem punktów. Nie jestem oczywiście do końca zadowolony, dlatego że jest to słaby wynik, jeśli chodzi o średnią tej kolejki. Ten wynik dał mi też spadek o jakieś, powiedzmy, około dziesięć tysięcy miejsc, więc następna kolejka bez awansu, bez zielonej strzałki, znowu jest to strzałka czerwona. Ponownie w tamtym tygodniu zachowałem transfer, gdyż nie widziałem sensu wzmacniania drużyny. No i jeśli chodzi o moich zawodników, kto tu zapunktował, no to przede wszystkim punkty dał Henderson z czystym kontem, no i najwięcej punktów dał Trent, którego trzymam oczywiście już od dobrych kilkunastu kolejek. Dał on czyste konto i asystę. Trzeba było być może dać jemu kapitana, no oczywiście nie wpadłbym na to przed kolejką. Moim kapitanem był Salah, który dał jeden punkt więcej niż Palmer, więc oczywiście zyskałem dwa punkty więcej dzięki temu, bo z opaską kapitańską oczywiście wynik jest podwójny. Asystę dorzucił Hall i można powiedzieć, że całe szczęście, że zszedł on przed stratą trzeciej i czwartej bramki, bo w ten sposób stracił on tylko jeden punkt za stracone gole i miał cztery punkty w sumie za ten mecz. No i gola z rzutu karnego strzelił Bruno Fernandes i to tyle z punktów w moim składzie. Na ławce tym razem nie zostały żadne punkty, także nie ma co się tym zajmować. Przejdźmy już do właściwej treści odcinka. Druga część takich odcinków chciałbym, aby dotyczyła pewnych trendów, które są w fantasy. Być może będą to najczęściej sprzedawani, najczęściej kupowani zawodnicy. W tym wypadku chciałbym poruszyć temat podwójnej kolejki, gdyż jest ona już za tydzień. Dotyczy ona rzecz jasna Evertonu i Liverpoolu. Widzimy tutaj w kalendarzu Evertonu podwójne spotkanie. Tak samo zresztą widzimy to w kalendarzu Liverpoolu. Tak więc pierwsze pytanie, czy używać jakiegoś chipu na tę podwójną kolejkę? Moim zdaniem tak, moim zdaniem jeżeli macie potrójnego kapitana, no to to jest najlepsza kolejka, żeby zagrać po prostu tego potrójnego kapitana na Mohamedzie Salahu. Jeśli chodzi o inne chipy, assistant manager przykładowo, można, natomiast nie wiem, czy w następnych kolejkach nie będzie dużo fajniejszych kombinacji, jak tego assistant managera zagrać. Też będziemy mieć jeszcze podwójne kolejki. Tutaj tak naprawdę albo decydujemy się na wybór Arne Slota i liczenie na to, że Liverpool rozgromi swoich rywali. Natomiast trzeba mieć też na uwadze, że w perspektywie tych trzech kolejek, które się liczą do assistant managera, jest spotkanie z Manchesterem City i tutaj pewnie będziemy chcieli dokonać transferu na menadżerze. Możemy też celować w Davida Moyesa, który jest oczywiście bardzo, bardzo tani i spróbować wyhaczyć może zwycięstwo wysokie z Leicester lub urwanie punktów z Liverpoolem i wtedy oczywiście jest ten bonus. Natomiast później są starcia z rywalami, z którymi Everton nie mógłby raczej liczyć na bonus od assistant managera.
Dlatego również nie podoba mi się ta opcja. Można szukać po kolejce przesiadki na na przykład Marco Silva i liczyć na to, że Fulham urwie punkty Nottingham Forest i wtedy będzie właśnie ten bonus. Do tego można dodać, że Fulham może mieć podwójną kolejkę dwudziestą piątą, gdyż wtedy przełożony może zostać ich mecz z Tottenhamem z kolejki dwudziestej dziewiątej na kolejkę właśnie dwudziestą piątą. Natomiast warunkiem jest to, że Tottenham musiałby nie przegrać w meczu rewanżowym z Liverpoolem, jeśli chodzi o Carabao Cup, bo wtedy zameldowałby się w finale. No i też nie wiemy, czy konkretnie na ten termin będzie przesunięty ten mecz. Nie mamy jeszcze żadnego potwierdzenia, że to będzie akurat wtedy. Także ja z tym assistant managerem wstrzymałbym się na następne podwójne kolejki, dlatego że wydaje mi się, że może być dużo więcej fajniejszych kombinacji, które mogą dać po prostu więcej punktów. Ale będąc w temacie podwójnej kolejki Liverpoolu i Evertonu, jak w takim razie przygotować się do tej podwójnej kolejki? Moim zdaniem przede wszystkim trzeba zadbać o potrojenie Liverpoolu, dlatego że jest to lepsza drużyna, ma ona właśnie łatwiejsze mecze, jeśli chodzi o tę podwójną kolejkę. No i skoro potrojenie, to w takim razie w kogo inwestować? Mohameda Salaha oczywiście pominę, dlatego że ma on już ponad dwieście punktów, więc jest to oczywisty wybór, szczególnie na podwójną kolejkę, szczególnie na opaskę kapitańską, dlatego to jest oczywiste. Moim zdaniem drugim najlepszym wyborem jest Trent i to są dwa tak naprawdę nazwiska, których bym się przede wszystkim trzymał na tę podwójną kolejkę, gdyż to są faktycznie zawodnicy, którzy mają pewny skład i największy potencjał punktowy. Co do kolejnych nazwisk, tutaj pojawiają się małe schody, dlatego że na innych pozycjach może być większa rotacja. Rotacji raczej nie powinno być na bramce, bo jeśli Alisson będzie zdrowy, to w takim razie Alisson powinien być podstawowym bramkarzem na wszystkie spotkania ligowe, dlatego jeśli stać Was, jeśli macie Alissona lub jeśli szukacie akurat bramkarza, uważam, że to jest dobry wybór do kupienia. Tak samo dobrym wyborem do kupienia jest Virgil van Dijk, bo on również jest pewny składu. Jego minusem jest to, że jest dosyć drogi i podwojenie obrony, jeśli chodzi o Trenta i Virgila, no to kosztuje już troszeczkę pieniążków. Dlatego, by na tym zaoszczędzić, można spróbować z Ibrahimą Konate. Minus jest taki, że on ostatnio w wywiadzie powiedział, że cały czas odczuwa pewne skutki kontuzji, którą niedawno miał, przez co jest ryzyko, że albo uraz mu się odnowi, albo że dostanie odpoczynek w jakimś ze spotkań, ale ogólnie to też jest pewny obrońca Liverpoolu, jeżeli tylko jest on zdrowy. Innych obrońców Liverpoolu nie bawiłbym się, dlatego że jest ryzyko rotacji. Przejdźmy do pomocników i tutaj na pierwszy plan wysuwa się Luis Diaz. Luis Diaz, który ogólnie jest fajną opcją i ma on naprawdę fajne statystyki i robił też bardzo dużo punktów, szczególnie na starcie sezonu, jak sobie zobaczymy, no to te wyniki punktowe naprawdę były bardzo dobre.
Później było troszeczkę gorzej, no bo Diaz zaczął rotować i przestał być tak pewnym wyborem, jeśli chodzi o pierwszy skład. I to też jest jego minus, jeśli chodzi o moje zainteresowanie jego osobą na podwójną kolejkę. Na jego korzyść działa to, że Diogo Jota prawdopodobnie wypadł na miesiąc, więc raczej nie ma co go rozważać do potencjalnej rywalizacji z Luisem Diazem o skład. Natomiast Darwin Núñez wrócił i wrócił on z przytupem, bo w ostatniej kolejce strzelił dwa gole, a Diaz w ostatnich spotkaniach grał jako właśnie centralny napastnik, dlatego to mi się wydaje rywal dla Luisa Diaza, jeśli chodzi o wyjściowy skład. Z tego powodu Diaz również nie podoba mi się jako super opcja, natomiast jest on na pewno fajnym zawodnikiem do zaryzykowania. To jest po prostu troszeczkę kupienie sobie dodatkowego losu na loterii, że będzie on miał te dwa mecze, więc przynajmniej w jednym moim zdaniem powinien zagrać. Czy w obu? No to już nie jestem taki przekonany. Reszta pomocników, poza oczywiście Salahem, nie ma aż takiego potencjału ofensywnego w Liverpoolu, dlatego przejdźmy do napastnika The Reds, a tutaj mamy Cody'ego Gakpo, któremu w nocy podskoczyła cena, dlatego oczywiście ja zaspoileruję, że ja go ostatniej nocy kupiłem już do swojego składu, dlatego że uważam, że w obecnym momencie jest to najpewniejszy, oprócz Mohameda Salaha, zawodnik ofensywy Liverpoolu. Gdy sobie spojrzymy na to, kiedy on wychodził właśnie w pierwszym składzie, to widzimy, że od kolejki dwunastej wychodził co mecz Premier League w wyjściowym składzie. Jest on też w dość dobrej formie, chociaż jak widzimy w ostatnich dwóch spotkaniach Premier League nie dołożył żadnego gola ani asysty. Natomiast ogólnie wydaje mi się, że wywalczył sobie miejsce w wyjściowym składzie na tym lewym skrzydle i spodziewam się, że on powinien zagrać raczej w obu meczach, że to nie z nim będzie rywalizował Luis Diaz czy Darwin Núñez, a właśnie Cody Gakpo zajmie sobie to miejsce na lewym skrzydle i tam będzie właśnie grał. W Darwina Núñeza raczej bym się nie bawił, gdyż w tym sezonie funkcjonuje on bardziej jako rezerwowy niż jako pierwszy napastnik, więc wątpię, by zagrał on w obu meczach w pierwszym składzie. W jednym może zagrać, ale również moim zdaniem pewniejsze jest to z Diazem nawet niż z Darwinem. Także podsumowując wybory z Liverpoolu na podwójną kolejkę, moim zdaniem najpewniejsi składu są Alisson, a także Virgil. Natomiast ogólnie najfajniejszymi opcjami może okazać się Gakpo, który może mieć naprawdę wysoko zawieszony sufit punktowy, a także Ibrahima Konate, który jeśli zagra, to mamy obrońcę Liverpoolu naprawdę w dosyć niskiej cenie jak na tę drużynę, bo tylko pięć jeden, natomiast musiałby on być zdrowy i zagrać w obu meczach. Przejdźmy do Evertonu, bo tutaj sprawa będzie krótsza. Moim zdaniem jednym z najlepszych wyborów tutaj jest Jordan Pickford. Wiem, że polecałem przed chwilą Alissona, że można go kupić na bramkę, natomiast Pickforda również można zainwestować, dlatego że oprócz tego, że ma on podwójną kolejkę, gdzie jedno ze spotkań to jest mecz z Leicester, więc szansa na czyste konto, szansa na fajny występ, To do tego Jordan Pickford może i nie ma wymarzonego kalendarza, natomiast ma mecz w kolejce dwudziestej dziewiątej, a Liverpool może tego meczu nie mieć, nie wiadomo. Zobaczymy, jak potoczą się losy rewanżowego spotkania z Tottenhamem. To jest na pewno zaleta Pickforda, że ten mecz w dwudziestej dziewiątej kolejce na pewno się odbędzie. Oprócz Pickforda, moim zdaniem z obrony cały czas najlepszą opcją jest Witalij Mykołenko, dlatego że jest on po prostu najtańszy. Póki co gra on praktycznie ciągle. Mogą być jakieś spekulacje, jeśli chodzi o to, że Everton może kogoś sprowadzić, może kogoś kupić. W perspektywie miesiąca wątpię, by taki zawodnik wywalczył sobie na stałe regularny skład. Dlatego ten Mykołenko krótkoterminowo to może być cały czas dobry wybór, szczególnie na tę podwójną kolejkę, bo kosztuje zaledwie cztery trzy. No i praktycznie ostatnim wyborem, który moim zdaniem jest jakkolwiek warty rozważenia, jeśli chodzi o Everton, to jest Dominic Calvert-Lewin. Ja wiem, bardzo mnie zirytował ten zawodnik, kiedy go kupiłem, bo zainwestowałem w niego, a on oczywiście nie odpłacił się żadnym zwrotem ofensywnym. Natomiast ostatnio strzelił gola, wydaje się, że u Davida Moyesa nadal to on będzie pierwszym napastnikiem. Dlatego Calvert-Lewin jest dobry, może dobry do kupienia to jest za dużo powiedziane. Jest ok strzałem, jeśli ktoś chce zaryzykować, bo właśnie jest ta podwójna kolejka, do tego jest mecz z Brighton i do tego jest właśnie mecz w blankowej dwudziestej dziewiątej kolejce. Do tego niska cena, bo zaledwie pięć cztery i rzuty karne, bo to on jest głównym egzekutorem, jeśli chodzi o Everton. To wszystko składa się na to, że jeżeli szukacie napastnika właśnie do tego pułapu pięciu i pół, no to Calvert-Lewin to jest prawdopodobnie najlepszy wybór w tym momencie w fantasy. Co do innych zawodników Evertonu, no to nie widzę naprawdę, z kim można by było tutaj zaryzykować. Można by było sprowadzić McNeila, ale gdyby on był zdrowy, bo gdy on był zdrowy, to wykręcał naprawdę fajne liczby, jeśli chodzi o kreację, dobrze odnajdywał się na pozycji numer dziesięć, natomiast oprócz niego można spróbować z Abdoulaye'em Doucouré, bo powinien on grać troszeczkę wyżej niż grał wcześniej. Nie grał on już jako taki defensywny pomocnik, tylko bardziej jaka taka wchodząca ósemka. Widzimy, że z Aston Villą nawet stworzył on sobie jakąś sytuację, miał ten X G na poziomie większym niż zero czy zero przecinek pięć. Natomiast też nie jest to piłkarz, po którym spodziewamy się jakiegoś grubego wyniku punktowego, dlatego mówię, że można z nim zaryzykować, aczkolwiek no, nie jest to jakiś pewny wybór. Także hierarchia opcji, jeśli chodzi o Everton na podwójną kolejkę. Na pierwszym miejscu chyba Pickford, dlatego że ma on potencjał właśnie jeśli chodzi o interwencję, jeśli chodzi o czyste konta. Do tego mecz właśnie w blankowej kolejce dwudziestej dziewiątej też działa na jego korzyść. Fajnie mieć bramkarza jednak grającego. Na drugim miejscu dałbym Mykołenkę. Z tych samych powodów do tego dochodzi jeszcze oczywiście niska cena tego zawodnika. Natomiast pewnym znakiem zapytania jest to, czy on na dłuższą metę utrzyma skład. Na razie mam nadzieję, że tak. No i na trzecim miejscu dałbym Calverta-Lewina ze względu na to, że właśnie ma on te rzuty karne, jest on napastnikiem, może on przynieść jakiś wynik punktowy, natomiast również nie spodziewamy się po nim jakichś zabójczych liczb. Resztę opcji pozostawiam jako takie opcje właśnie dla hipsterów. Można zaryzykować z Ndiaye, można zaryzykować z Doucouré, z Harrisonem. To są zawodnicy, którzy powinni zagrać.
Mogą coś zrobić, natomiast moim zdaniem jest to szukanie troszeczkę kwadratowych jaj, można powiedzieć. A więc przechodząc do treści odcinka, w której polecam Wam, jakich zawodników można kupić, wymyśliłem to w ten sposób, że tabelkę będę pokazywał, będę ją pokazywał na starcie, jeśli będziemy się zmieniać, jeśli chodzi o obrońców, pomocników i napastników, natomiast później będę przechodził do jednego wybranego zawodnika, który moim zdaniem jest najlepszą opcją do kupienia na daną kolejkę. Będą od tego wyjątki, bo będę czasami wybierał innych zawodników, by nie powtarzać się po prostu z materiałem sprzed tygodnia czy sprzed wcześniejszej kolejki, ale to będą tylko takie wyjątki. Ogólnie będę chciał się teraz skupiać na jednym zawodniku z każdej formacji, a tabelkę oczywiście z klasyczną legendą, jeśli chodzi o to, że zielona opcja to jest zawodnik, którego warto oczywiście jest kupić, żółta opcja to jest piłkarz, którego moim zdaniem można się wstrzymać, można go po prostu przechować jeszcze w swoim składzie. Natomiast czerwona opcja to jest piłkarz, którego nie miałbym żalu, żeby pożegnać ze swojej drużyny w najbliższej kolejce. Także już od kilku sekund widzicie tabelę z obrońcami, jak to wygląda w mojej perspektywie. A ja, skoro już omówiłem zawodników Liverpoolu i Evertonu, nie będę się zajmował nimi, chociaż moim zdaniem można ich kupić już na tę kolejkę, dlatego że Liverpool ma dobry mecz już w tej kolejce, a Everton też nie ma aż tak trudnego meczu, bo mecz z Brighton to równie dobrze może być spotkanie, które zakończy się zwycięstwem Evertonu. W związku z tym nie będę ich omawiał, mimo tego, że można ich kupić, tak jak mówię, na tę kolejkę, natomiast moim zdaniem oprócz nich najlepszym wyborem do kupienia cały czas jest Daniel Munoz z Crystal Palace, o którym już się wypowiadałem w poprzednich odcinkach, natomiast teraz chcę mu poświęcić właśnie chwilę, zwracając uwagę na to, jak duży współczynnik ofensywny stanowią u niego gole oczekiwane. Asysty oczekiwane może nie są aż tak wysokie, bo tylko zero przecinek zero siedem na dziewięćdziesiąt minut, natomiast gole oczekiwane zero przecinek siedemnaście dla obrońcy to jest naprawdę wysoki wynik i można tego Munoza brać, właśnie licząc na to, że oprócz czystego konta, które ostatnio też wpadały dla Crystal Palace, może on zapakować coś właśnie z przodu. Jeśli chodzi o jego najbliższy kalendarz, widzimy tutaj korzystne spotkania takie jak właśnie Brentford, jak Manchester United można też zakwalifikować jako, powiedzmy, łatwe spotkanie, Everton, Fulham, Aston Villa, Ipswich. No i później jest właśnie problematyczna kolejka dziewiąta. Problematyczna z dwóch powodów. Jeżeli ona się odbędzie w przypadku Crystal Palace, no to zagrają oni z Newcastle, więc to nie będzie aż taki łatwy przeciwnik, szczególnie na wyjeździe. Ale uważam, że większym problemem i raczej bardziej prawdopodobnym scenariuszem będzie to, że ten mecz się nie odbędzie, dlatego że Newcastle wygrało pierwszy mecz z Arsenalem, więc moim zdaniem dojdą oni do tego finału Carabao Cup. No i w takim wypadku ten Munoz nam się w kolejce dwudziestej dziewiątej nie przyda. Natomiast uważam, że cały czas sześć spotkań To jest naprawdę dobra perspektywa, żeby tego Munoza kupić. Dlatego uważam, że oprócz obrońców właśnie Evertonu i Liverpoolu, to właśnie Daniel Munoz jest tym zawodnikiem, którego warto jest moim zdaniem najbardziej kupić z obrony. Tak prezentuje się tabelka z pomocnikami, również oczywiście kolorami zaznaczone są opcje, które bym albo kupił, albo zostawił, albo sprzedał przed najbliższą kolejką. Dlatego daję Wam teraz kilka sekund na to, żeby przyjrzeć się temu. Możecie sobie zapauzować film i zobaczyć, jak to się według mnie prezentuje. A jeśli chodzi o zawodnika na tę kolejkę, no to jest to nasz stary znajomy, czyli Bryan Mbeumo. Wiem, że teraz kalendarz może nadal nie jest idealny, bo przed nim mecz z Crystal Palace wyjazdowy, później mecz z Tottenhamem, ale wiemy, jak dziurawą obronę mają Spurs, dlatego to również może być dobry rywal dla Briana Mbeumo, aby ustrzelić coś. Uważam, że już przed kolejką dwudziestą trzecią można wskakiwać na tego zawodnika, gdyż widzieliśmy, jak dobrze prezentował się on nawet w starciach z tymi najmocniejszymi, czyli właśnie z Liverpoolem, z Manchesterem City akurat gola nie strzelił, ale wyglądał bardzo dobrze i też widać to po statystykach, jakie wykreował z tych spotkań. Southampton, no to oczywiście dwa gole i asysta, do tego czyste konto doszło, więc naprawdę gruby wynik punktowy zrobił Mbeumo, ale widzimy, że strzelił gola też Arsenalowi, strzelił gola Chelsea, strzelił gola Newcastle, więc jemu tak naprawdę żaden przeciwnik nie jest straszny. Ma on na razie trzeci wynik punktowy, jeśli chodzi o pomocników w tej grze. I uważam, że prędzej czy później każdy będzie chciał go przywrócić do swojego składu, dlatego jeżeli możecie to zrobić przed kolejką właśnie dwudziestą trzecią, no to ja bym to oczywiście zrobił. No i na koniec napastnicy, tutaj również dam Wam troszeczkę czasu, żebyście mogli sobie zapauzować i spojrzeć na to, jak prezentuje się właśnie tabelka z mojej perspektywy. Przede wszystkim powiem tylko tyle, że uważam, że Haaland w tym momencie przy tym kalendarzu jest absolutnie do sprzedania i to jest jedyne, co powiem o tej tabelce. A jeśli chodzi o zawodnika, którego chcę przedstawić w tym tygodniu, to jest nim Mateta, czyli również stary znajomy z końcówki poprzedniego sezonu, gdzie naprawdę robił grube wyniki punktowe i też był moją bolączką, jeśli chodzi o spadki w overallu. Ale widzimy, że Francuz wrócił do formy i w ostatnich trzech spotkaniach strzelił cztery gole, także naprawdę jest to dobry wynik. Do tego ma on rzuty karne. Ten Eberechi Eze odnajduje go swoimi podaniami, więc również można na to zwrócić uwagę, że Mateta naprawdę umie się odnaleźć w polu karnym, gra bardzo duży wymiar czasowy. No i kalendarz, tak jak pokazywałem przy Muniozie, naprawdę na te sześć kolejek najbliższych jest to fajny wybór, dlatego moim zdaniem Mateta, oprócz oczywiście zaznaczam zawodników Liverpoolu, jak na przykład Cody Gakpo, uważam, że Gakpo jest w tym momencie lepszą opcją przez to, że ma podwójną kolejkę, ale abstrahując od podwójnej kolejki, to na dłuższy wymiar czasu Mateta jest po prostu lepszy. Na koniec każdego takiego odcinka będzie segment poświęcony wyborowi kapitana, nazwany przeze mnie O Kapitanie, mój kapitanie. Nawiązanie oczywiście do słynnego filmu Stowarzyszenie Umarłych Poetów, jeśli ktoś nie widział, to polecam obejrzeć.
A przechodząc już do właściwej treści tego segmentu, przede wszystkim oczywiście mamy Mohameda Salaha, któremu ja też zamierzam powierzyć opaskę kapitańską, dlatego że mecz z Ipswich to moim zdaniem na tyle dobre spotkanie i Salah jest na tyle dobrym zawodnikiem, który, wiem, w ostatnich dwóch meczach dał blanka. No, też mi się to nie podobało, chociaż z Nottingham Forest nie dałem mu opaski, więc przynajmniej na tym nie straciłem. Natomiast ogólnie Salah nadal jest dobrym zawodnikiem, nadal jest w niezłej formie. No, nie mówmy o tym, że nagle Salah trzy mecze temu był w świetnej dyspozycji, a teraz już nie jest dobrym zawodnikiem. To jest cały czas dobry piłkarz, dlatego na mecz z Ipswich dla mnie jest to oczywisty wybór na opaskę kapitańską, ale jeżeli ktoś chce poszukać różnicy, to w tym przypadku przychodzi z pomocą Aleksander Isak, czyli zawodnik, który mierzy się z Southampton, czyli z najgorszą drużyną w lidze. On również w ostatnim meczu dał blanka, dlatego również może być zgłodniały goli i w meczu z Southampton również może on zanotować dobry wynik punktowy, więc Isaka również można rozważyć na opaskę kapitańską. A jeżeli ktoś szuka jeszcze innych, jeszcze mniej popularnych wyborów, no to moim zdaniem można zainteresować się takimi opcjami jak właśnie wspominane przeze mnie Bryan Mbeumo, który w tym momencie mierzy się z Crystal Palace. Nie jest to idealny mecz, Mbeumo natomiast ma karne, jest w dobrej dyspozycji, dlatego również można się nim zainteresować, chociaż troszeczkę uważam, że jest to już szukanie różnic na siłę. Tak samo Bruno Fernandes, który będzie się mierzył z Fulham, również ma rzuty karne. Czy jest w dobrej formie? No on wydaje mi się, że tak, natomiast jego drużyna zdecydowanie nie, dlatego również można się zastanowić, czy jest sens się w niego bawić. Ja to powtarzałem już w jednym z pierwszych odcinków, gdzie mówiłem o zasadach takich, powiedzmy, grania w fantasy. Nie ma co szukać różnic na siłę. Jeżeli jakiś zawodnik jest dobrą opcją, no to po prostu niech będzie dobrą opcją. Jeżeli jest dobrą opcją na kapitana, no to niech będzie właśnie kapitanem. A jeżeli jakiś zawodnik nie ma potencjału na tyle dużego, żeby zrobić punkty na poziomie kapitana, no to może nie dawajcie mu po prostu opaski. Szablonem będzie opaska na Salahu, jeśli chodzi o drugi wybór, to będzie oczywiście Aleksander Isak, a jeśli chodzi o trzeci wybór na kapitana, to moim zdaniem nie ma co aż tak się nim przejmować. Na koniec, mój skład, jaki planuję wystawić w najbliższej kolejce. Jako że transferu już dokonałem i nie planuję dokonywać żadnego innego w najbliższym czasie, to mogę wymienić już cały, czyli idąc od bramki Dean Henderson, w obronie Alexander Arnold, Gabriel i Lewis Hall. W pomocy Salah, któremu, tak jak mówiłem, daję opaskę kapitańską, Palmer, Bruno Fernandes, Ismaila Sarr i Morgan Rogers, a w ataku Cody Gakpo, czyli nowy nabytek w mojej drużynie, a także Aleksander Isak. Na ławce planuję pozostawić Łukasza Fabiańskiego, Raula Jimeneza, Rico Lewisa, jeszcze jedną kolejkę go przetrzymam, no bo po prostu nie chce mi się go wywalać w tym momencie. Chociaż gdybym widział, że spada mu cena, no to już teraz bym go pożegnał ze składu, a także Jacob Greaves. Wytłumaczę się jeszcze z transferu, który zrobiłem, bo sprzedałem João Pedro, którego w tabelce zaznaczyłem na kolor żółty, czyli do przetrzymania.
A zostawiłem Raula Jimeneza, którego również dałem na kolor żółty. Pierwotnie mój plan zakładał sprzedaż Jimeneza na Cody'ego Gakpo, a zostawienie João Pedro, dlatego że długoterminowo wolę się związać właśnie z piłkarzem Brighton niż z Fulham. Natomiast do zostawienia Raula Jimeneza skłoniło mnie to, że Fulham ma jakąś minimalną szansę na to, aby mieć kolejkę podwójną w kolejce dwudziestej piątej, gdzie właśnie może być przełożony ich mecz z Tottenhamem. W takim wypadku chciałbym mieć zawodnika Fulham lub Spurs, którym mógłbym zaatakować taką podwójną kolejkę. Nie planowałem raczej odkupienia Raula Jimeneza, gdyby ta podwójna kolejka się zdarzyła, dlatego uznałem, że hej, w sumie mogę tego Jimeneza zostawić, a sprzedać João Pedro, najwyżej tego João Pedro w następnych tygodniach jakoś odkupię. A i tak przez najbliższe trzy kolejki nie planowałem grać João Pedro, tak samo nie planuję grać Jimenezem, chyba że pojawi się właśnie podwójna kolejka. To tyle w tym odcinku, dzięki bardzo serdecznie za jego obejrzenie, dzięki za Waszą uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się ten nowy format, ta zmiana, którą wprowadziłem. Mam nadzieję, że przypadnie ona Wam do gustu, dzięki temu te odcinki będą bardziej przystępne do obejrzenia. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to dajcie mi też o tym znać, zostawiając łapkę w górę pod materiałem. To też pomaga algorytmom YouTube'owym pchać kanał dalej, dlatego bardzo będę za to wdzięczny. Jak również bardzo doceniam każdą subskrypcję zostawioną na tym kanale. Zachęcam do tego, by kliknąć w ten czerwony guzik, by nie przegapić po prostu kolejnych materiałów. Planujemy też kolejne nagrania już nie tylko na temat fantasy, ale też na temat ogólnie Premier League, dlatego zachęcam po prostu do zostawienia tej subskrypcji. W opisie cały czas znajdziecie link, a także kod do naszej ligi Fantasy Premier League, a także link do naszych innych social mediów. Zachęcam do obserwowania nas również tam. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Życzę wszystkim powodzenia w najbliższej kolejce i siemano!